Wymienię podstawowe rzeczy, które raczej nie są dobre dla Twojego zdrowia, dam ich zamienniki, a na końcu powiem, jaką jedną zasadę musisz zastosować, żeby cała Twoja dieta odmieniła się o 360 stopni na lepsze. Tej rzeczy powinniśmy unikać, bo sprawia, że jedzenie jest często bardziej rakotwórcze. Nie powinniśmy używać oleju rzepakowego, bo sam w sobie proces suszenia jest raczej dla nas bardzo negatywny. Powinniśmy unikać smażenia na patelni. Raczej zamiast tego powinniśmy podsmażyć, a później piec. Ta rzecz sprawia, że nawet jeśli nie palisz i masz w miarę zdrową dietę, to nadal masz bardzo, ale to bardzo duże ryzyko na zawał serca. Jeśli chcesz tego uniknąć, to sprawdź, czy w twojej diecie jest więcej takich wyrobów cukierniczych. Zawierają one często olej palmowy, co oczywiście nie jest bardzo dobrą rzeczą dla naszego serca. Tą rzecz je większość Polaków i tak naprawdę nie jest taka zła, ale tylko gdy robimy ją samodzielnie. Jak ją kupujesz w supermarkecie, to często ona jest gorszej jakości, bo kupujemy ją tańszą, bo sam ten produkt też nie należy do takich najtańszych. Czyli szynka. I tak z doświadczenia raczej wiem, że będzie po prostu smaczniejsza. Ale te trzy ważne rzeczy to tylko ważne wskazówki. No, raczej nie powinniśmy wpadać w paranoję, bo i tak raczej każdy wie, że wszystkie rzeczy przetworzone są raczej nie za bardzo zdrowe. Nie musimy robić od razu żadnej rewolucji, zmieniajmy tylko to, co możemy zmieniać. Ale jeśli nie będziesz dbał o tą rzecz, to będziesz miał nie dość, że gorsze zdrowie, to jeszcze gorszy humor.